Panie i panowie, sędzią ringowym kolejnego pojedynku będzie Filip Stefański. Będzie sędzią walki w kategorii średniej, a więc kategorii wagowej z limitem siedemdziesięciu pięciu kilogramów, a w tej walce, w walce numer pięć zobaczymy i zapraszam do narożnika niebieskiego. Wielokrotny medalista Mistrzostw Ukrainy, Roman Krajnik!
I ain't gonna eat, I ain't gonna sleep, ain't gonna breathe till I see what I wanna see. And what I wanna see is you go to sleep in the dirt permanently, you just being hurt. This ain't gonna work for me, it just wouldn't be sufficient enough, cause we are just gonna be enemies as long as we breathe. I don't ever see either of us coming to terms where we can agree. There ain't gonna be no reason speaking with me. You speak on my seed, then me no speaking English. So we gonna beef and keep on beefing.
Roman Krajnyk, Ukraina, narożnik niebieski.
And settle this face to face.
Jego rywalem w narożniku czerwonym będzie wielokrotny medalista Mistrzostw Polski i jeden z czołowych reprezentantów naszego kraju przed państwem, Mateusz Urban!
Wszystko co mam sam se wziąłem, nikt mi nie dał, więc nie czuję się, żebym cokolwiek wygrał. Jestem artystą, muszę spisać się na medal, ogarnąć bułę, bo przyjadła się już bryndza. Dlatego bracie gonim, gonim, nie ma, że boli, boli, a nawet jeśli do wesela się zagoi, oj.
Mateusz Urban, Polska, narożnik czerwony.
Do zrobienia
Panie i panowie, walkę numer pięć na kartach punktowych oceniać będą Sebastian Nec, Artur Chlewiński oraz Tomasz Majcher.
zrobię w swoim czasie albo na raz, na dwa, na trzy i na cztery. I kto kurwa jak nie my on.
Przypominam, że sędzią głównym gali Suzuki Boxing Night trzydzieści sześć jest
Pojedynek w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów Mateusz Urban kontra Roman Krajnik, czyli kolejna odsłona rywalizacji Polska kontra Ukraina.
sportowym Jarosław Redycki, sędzią czasowym Sławomir.
Na razie prowadzimy dziesięć do czterech, ale jeszcze tutaj kilka emocjonujących walk nas czeka. Zobaczymy, jaką formę pokaże Mateusz Urban. Też ten zawodnik, który do samego końca liczył się w walce o bilet na Mistrzostwa Świata. Ostatecznie trener Grzegorz Proksa nominował w kategorii siedemdziesiąt pięć Michała Jarlińskiego, też zawodnika, z którym no, już długo Urban rywalizuje na krajowym podwórku.
Gentlemen, please create up. No holding, no low blows. Let's make match, okay? Shake your hands. Good luck.
Dostawał szansę Mateusz Urban podczas dużych imprez. Był w półfinale tego drugiego Pucharu Świata w Warszawie, który był jednocześnie memoriałem Sztama. No tam przegrał z Ramim Kiwanem, też tym zawodnikiem, którego doskonale znamy niestety, bo, bo pamiętamy, co <laughs> działo się na turnieju olimpijskim, no ale Kiwana także regularnie obserwujemy w polskiej lidze boksu, więc tutaj jego jakości czysto sportowej nie sposób kwestionować.
No już widzę, że będzie musiał Urban bardzo uważać na ten lewy hak na wątrobę w wykonaniu Krajnika.
Jest tam i dynamika odpowiednia, i ułożenie do tego ciosu. Ach, ależ wszedł tym lewym między rękawice. No to taki cross cios spotkaniowy był. Bardzo dobry w wykonaniu Krajnyka. I ponownie hak w tułów. No widać, że Ukrainiec jest bardzo silny fizycznie. Zobaczymy, na ile starczy mu yy, kondycji, bo widać, że też w każdy cios wkłada maksimum siły. No i dobrze, dwa razy Urban po korpusie i trzeba bić po tym korpusie i to w momencie, kiedy Krajnyk przerywa swój atak.
Wyrównane pierwsze starcie. Mocny się wydawał w tych pierwszych minutach Ukrainiec. Zobaczymy, czy będzie miał więcej paliwa w baku niż jego rodak Selewko, który też nam się podobał na początku, a potem no, nagle ten pasek energii się wyczerpał. Żeby tutaj się wyczerpał, to też będzie musiał się Polak trochę napracować. Widzimy tutaj tę lewą rękę.
Jedno, co Urban robi bardzo dobrze, to jest aktywność. Cały czas zmusza swojego rywala właśnie do aktywności, a wydaje mi się, że Krajnyk jest takim zawodnikiem, który lubi sobie poczekać, lubi boksować w swoim tempie i zadawać mocne uderzenia dynamiczne, zrywać się z tymi atakami wtedy, kiedy on chce. Natomiast w obronie jest zdecydowanie gorszy niż w ataku. No tylko, że Urban musi tutaj cały czas ryzykować, no bo wiadomo, że błąd może się źle skończyć.
No ale po tym dynamicznym początku wydaje się, że Polak znalazł receptę w końcu tutaj na to, jak boksować z Ukraińcem, żeby za dużo nie ryzykować, a jednocześnie robić swoje. I to się, to się udawało w tej drugiej połowie tej pierwszej rundy.
Absolutnie. Po pierwsze aktywność, po drugie praca przód-tył. Generalnie niby nie można w linii prostej się cofać, ale takie odejście, jak to mówił Teddy Atlas, słynny trener Marka Tysona, to jest najlepsze na takich zrywających się, szybko bijących zawodników.
I Urban też robi to bardzo mądrze, bardzo dobrze technicznie, bo on odchodzi tylko na centymetr, a później włącza swój lewy prosty, żeby powstrzymać dalszy atak rywala.
No i co bardzo ważne, zadaje dużo ciosów cały czas. To są, to są non-stop ciosy, a Ukrainiec ma przestoje i, i myślę, że to mogło się okazać tutaj znaczące w tej pierwszej rundzie. Już gotowy Mateusz Urban na kolejne starcie.
Round two. Runda druga.
Dobry teraz prawy na korpus po odchyleniu.
Tak, kiedy głowa rywala jest daleko, no to akurat w tym wypadku bliżej był korpus. Widzi te luki Mateusz.
Tu myślę, że za chwilę skutecznym ciosem mógłby być prawy sierpowy. O właśnie, spróbował tego i widzi to Urban, natomiast nieskutecznie.
I znów ten lewy prosty.
Ale musi cały czas uważać na tą lewą ręką, bo widać, że tam tkwi moc i w tym lewym prostym, i w tym lewym haku.
No i czeka trochę jak snajper właśnie na ten moment, żeby tą lewą przymierzyć.
No i dobrze, lewym prostym na nosie rywala, nie dać mu spokoju, nie dać mu miejsca na jego atak, bo ta defensywa jest dziurawa i zmusza do błędów swojego rywala Urban w momencie, kiedy on atakuje. Tak jest, bardzo sprytnie wyrwał się teraz prawym podbródkowym.
No i też widać, że gdy tego przeciwnika się postawi tutaj pod większą presją, no to on też już nie boksuje tak dobrze jak na początku pierwszej rundy.
Absolutnie nie. Poza tym widać po wzroku takim, który szuka gdzieś tam tlenu, szuka gdzieś odpoczynku. Niekomfortowo się czuje Krajnik pod tą presją Urbana. A teraz Urban podchodzi coraz bliżej za blokiem. E, cały czas bije też długim lewym prostym, tym razem na korpus i prawy. A w klinczu nie daje Polak odpocząć.
O, i jest prawy sierpowy. O tym mówiłem, że tam jest miejsce. Ta ręka jest opuszczona na klatce piersiowej, a jednocześnie wysunięta do bloku do przodu. Tak ustawiona, żeby bronić ciosy proste raczej. I ciosy sierpowe mają miejsce. Zmęczony jest absolutnie Krajnik.
I podobny scenariusz do poprzedniego pojedynku, czyli znów im dłużej ta walka trwa, tym lepiej Polak wygląda. W tym wypadku jest to Mateusz Urban, który w drugiej rundzie e, wydaje się, że miał wszystko pod kontrolą i toczy ten pojedynek długimi fragmentami na własnych warunkach.
A widzę w narożniku Urbana jako druga osoba mój krajan Tomasz Potapczyk, trener klubu w Sokółce. Widzę, że sekunduje tu przy większości tych pojedynków. I dobry atak Urbana w końcówce.
To już są tylko pojedyncze odpowiedzi Krajnika najczęściej.
Taki też już bez tej dynamiki. Można powiedzieć, że skrajnie zmęczony jest Krajnik.
No a ten stan będzie tylko postępował. Bardzo mocno zaczął tę rundę Urban.
A też mądrze to robi. On atakuje, robi tą presję, natomiast w bezpiecznym dla siebie dystansie i z wysoko uniesionymi rękoma. Szuka jeszcze lewego haka na wątrobę, bo to jest dla niego naturalne, ale widzę, kiwa. No taki niezadowolony trener w narożniku ukraińskim.
Wykorzystał Polak tę krótką przerwę do kolejnego zaplanowania, kolejnego zrywu.
No ale ambitnie zerwał się tu Krajnik jeszcze do tego ostatniego ataku, ale wydaje mi się, że robi to resztką sił. Już ten lewy sierpowy był e, mało wyraźny, mało dynamiczny, obszerny.
Pchane często te uderzenia, tak już.
Ale Urban powinien skoncentrować się na boksowaniu. Nie, nie idzie tą w tą retorykę swojego rywala. Trzeba rzucać ciosy i trzeba rzucać ich więcej, bo Krajnik wyraźnie tego po prostu nie lubi. Oj, dobry cios w tułów. I ponownie. No, chyba wszystko, wszystko jasne w tym pojedynku.
Tak, chociaż nie była to runda tak komfortowa, jak mogło się wydawać, gdy się zaczynała, zwłaszcza po tym pierwszym zrywie Mateusza Urbana w trzeciej rundzie, ale mimo wszystko Polak pokazał się z bardzo dobrej strony, także w tej ostatniej odsłonie rywalizacji z Romanem Krajnikiem. Widzieliśmy tu bardziej wyrównane i trudniejsze do punktowania walki, więc myślę, że nie powinno być specjalnie dużych wątpliwości. Jeszcze cztery walki do końca. Idziemy w górę z kategoriami wagowymi. To był limit do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Zaraz osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt i na koniec najcięższa kategoria.
Panie i panowie, w walce numer pięć gali Suzuki Boxing Night, odsłona numer trzydzieści sześć. Sędziowie punktowi byli zgodni, ten pojedynek jednogłośnie na punkty wygrywa, zapisując kolejne punkty dla swojej drużyny Mateusz Urban!
Nie ma wątpliwości, jest kolejna wygrana Polaka. Stan rywalizacji dwanaście do czterech, bo wliczamy tutaj też oczywiście to, co działo się na karcie wstępnej. Tam wypracowaliśmy małą zaliczkę. Brakuje nam jeszcze jednego zwycięstwa, żeby tutaj mieć pewność końcowego triumfu biało-czerwonych. Tę kropkę nad i będzie mógł postawić już za chwilę w kategorii do osiemdziesięciu kilogramów Michał Pierzchała.
Panie i panowie, sędzią punktowym walki numer sześć pojedynku w kategorii półciężkiej będzie Artur Chlewiński.